Chciałbym dzisiaj akurat zająć się pewną problematyką, która jest bardzo często niestety pomijana w układach fotowoltaicznych w instalacjach 24V, czyli tak zwane niezbalansowanie baterii, które objawia się niestety tym, że jeden z akumulatorów najczęściej jest dobrze przeładowany, drugi jest niedoładowany, jeden gotuje, a drugi się od razu on automatycznie niszczy, tak? Mam tutaj typowy przykład akurat akumulatora, który jest akumulatorem uszkodzonym. On bardzo szybko na nim spada napięcie, ma również bardzo wysoką rezystancję wewnętrzną. Z drugiej strony mam akumulator, który jest zdrowy, więc akurat jest podłączone właśnie pod nie urządzenie balansujące. Akurat tu jest akurat zrobione w ten sposób, żeby Wam tylko przedstawić tą całą problematykę, bo w normalnej instalacji akumulatory też się rozjeżdżają. Ludzie, zresztą bardzo wielu ludzi do mnie dzwoni i pyta się również, co w tym przypadku należy zrobić. No w tym przypadku niestety trzeba dorobić urządzenie zwane balanserem, które będzie odpowiednio dociążać akumulator, który ma większe napięcie w stosunku do drugiego. W tym przypadku jest tutaj obciążeniem jest akurat żarówka halogenowa. I jeśli przekroczymy określone progi, to w tym momencie na początek jest załączana pierwsza żarówka, później jest załączana dopiero w tym momencie on zostanie doładowany ten akumulator, bo dostanie większy prąd i w tym momencie dopiero zapala się druga żarówka, zresztą coś za chwilę Wam pokażę. I to jest często niestety właśnie, ale nie, po prostu jest to pomijane. Później ludzie po jakiś roku, dwóch mają do wyrzucenia jeden z akumulatorów, chociaż pomimo, że drugi jest dobry. No tu akurat akumulatory firmy Europower, to są markowe akumulatory, ale one, słuchajcie, mają 9 już lat. Czas eksploatacji ich jest od 6 do 9. Po 9 latach już no niestety one, pomimo że chodziły równolegle, tak, chodziły równolegle, no niestety już też się jeden z nich skończył. Mam też tutaj po prostu troszeczkę instalację, czy te akumulatory powiedzmy są w trybie już trupa, ale one jeszcze żyją. Regulator 30 A, 24 V. No to co? Zobaczmy, co się dzieje z żarówką, z żarówkami, jak podłączę ładowanie solarne. Akurat regulator jest w trybie buforowym, czyli on już naładował sobie, naładował akumulatory, czyli na akumulatorach było na pierwszej fazie powyżej 14,5 V, teraz szedł na 13,8, ale spójrzcie na to.
Ten akumulator, zresztą doskonale widać, lewy akumulator szybciej osiąga pierwszy próg i w tym momencie balanser go automatycznie od razu obciąża po przekroczeniu progu. No, on jest układ zestrojony z regulatorem. Zresztą regulator, jak widać, krótkie ładowanie, bardzo krótkie, ponieważ nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj mamy jakieś, ciężko nawet to wyłapać, bo są bardzo krótkie strzały. No dobra, 2 ampery, tak? 2 ampery, no akumulator jest 7 amperogodzin, tak naprawdę dla akumulatora 7 amperogodzin prąd ładowania powinien być dla zdrowego tak 1,4 ampera, a te są już pouszkadzane, więc tutaj 2 ampery dla niego to jest błyskawiczny skok powyżej 13,8 V od razu. Słuchajcie, robiłem wcześniej próby i w ten sposób po prostu to o, widać doskonale, nie? Na początku jeden akumulator. O, ten prawy jest zdrowy. Dopiero jak dobrze na nim przeskoczy napięcie, to będzie to widać. Zresztą zaraz spróbuję Wam podłączyć tutaj multimetr. To będzie trochę podejrzewam problematyczne, ale może się uda. Możliwe, że to się nam nawet uda podłączyć. Niestety nie mam niestety sondy specjalnej. Moja się połamała ostatnio. No i teraz będę próbował robić wojnę, próbując to podłączyć. No, zaskakuj. No, 13,9. 13,9. Na tym złym akumulatorze to jest pomiar, a pomiar na dobrym akumulatorze? 13,7. 13,6. Ja już mam 0,3 V różnicy. O, 13,2. Zobaczcie, że ja mam 0,3 V już różnicy. Bo widać, że jeden z akumulatorów jest bardziej zużyty. No nawet tu nawet dochodziło no nawet do pół volta. No a pół volta dla akumulatorów ołowiowych, no to już jest bardzo dużo, bo przekroczenie progów. Niestety, no przyjmijmy, że jeden będzie miał 14,5, drugi będzie miał w tym momencie ponad 15. Jeśli mówimy o uszkodzonym akumulatorze, no a dla takich akumulatorów to najczęściej jest niezła śmierć. No i to dosyć szybka, zresztą no niemarkowe akumulatory, które można kupić, przyjmijmy, weźmy tutaj takiego sobie słynnego Vipowa albo inne wynalazki. No 17 amperogodzinowy akumulator, który kosztuje 92 zł, a Europower 17 kosztuje 200.
I lepiej Wipow po roku, nawet nie rok eksploatacji, potrafi wypluć elektrodę dodatnią, no i po prostu przestaje trzymać prąd i jest to całkowicie po prostu, no po prostu jest to całkowity złom. Zresztą również waga tego akumulatora, Europower waży 5,3, a ten Wipow waży 4,7, więc też na powadze akumulatorów od razu widać po prostu, kto oszczędza na ołowiu i na masie czynnej w akumulatorach, więc nie warto na tym oszczędzać, tak? Nie warto na tym oszczędzać. Jak widać, no balanser działa doskonale, nie ma z tym problemów. Balanser działa, wyrównuje non-stop, po prostu wyrównuje te akumulatory. No ładowanie dzisiaj mamy tylko 50, no 50 W, no ale to jest dopiero godzina bodajże 11, nie, 10:22, więc to jest moja 30 w wersji na 24 V. Też ładna krowa, jakby nie popatrzeć, no może nie wiem, dla porównania co dam, to o, powiedzmy, że przyjmijmy, że paczka papierosów. Najlepiej jakby była jeszcze oczywiście zamknięta. Nie polecam nikomu palić, to mówię od razu niestety. Ja się nauczyłem, więc taka jest wielkość tego regulatora, więc to też nie jest małe urządzenie, ale no niestety tutaj akurat jest kilka elementów, które muszą być dużej wielkości. Na przykład cewka. Też jednak jest trochę elementów pomocniczych, które są pod spodem. Wielu ludzi się pyta, gdzie jest, czy to jest robione na tranzystorach. Ja mówię, jedyne tranzystory to są tylko w stopniu mocy, reszta to są układy scalone. Niestety one są schowane wszystkie pod spodem, bo one są tylko do kupienia w wersji SMD. No ale no jak wiadomo, zwykle wyjście sterowalne, też bardzo dobra rzecz, zabezpieczenie przed za głębokim rozładowaniem akumulatora. Jeśli na akumulatorach jest poniżej 22,6 V, a na przykład nie mamy dostępu do określonego urządzenia, automatycznie urządzenie zostaje odłączone. Regulator musi naładować 27,6, czyli 13,8 na akumulator, dopiero załączy w tym momencie to wyjście sterowalne. Ono jest o obciążeniu 5 A. Jest też czerwona dioda, ją tutaj widać. Ona teraz aktualnie nie będzie świecić z tego względu, że ona tylko świeci właśnie jeśli mamy niski stan akumulatora. Ona informuje użytkownika o tym, że uważaj, akumulator masz rozładowany, daj mi się naładować. No multimetr to wiadomo, multimetr, ampery, wolty, waty i kilowatogodziny lub amperogodziny, zależne co do niego wrzucę. No i ten balanser. I tak naprawdę według wszystkich prawideł powinien wyglądać porządny zestaw na 24 V do instalacji fotowoltaicznej. No, pożegnać akumulatory można łatwo, zresztą no, w tamtym roku jeden z ludzi no, załatwił już jeden akumulator i po prostu zaczął się zastanawiać, co jest z tym wszystkim grane. Ja mu powiedziałem, no nie dopilnował pan, bo kupił pan dwa różne akumulatory. Tak, no niestety właśnie na to też musicie uważać, jak gdzieś kupujecie akumulatory. On kupił dwa zbliżone. No niestety różnica w pojemnościach już musiała być dosyć duża, a brak balansera, no po prostu tylko po prostu dobił te akumulatory, no i w tym roku akurat musiał je wymienić. A instalacja była chyba 530 watów, więc też nie tak mało. No i wiadomo, tak jeszcze, no popatrzcie na to, no to jest, a teraz tutaj macie na przykład o, taki niby MPPT 30. Co my tu jeszcze posiadamy? Posiadamy o te wspaniałe pseudoregulatorki. Tak, na Allegro, które można kupić albo gdzieś, niby, że mają MPPT. Słuchajcie, to jest wielkości puszki od sardynek. No dobra, może no półtorej paczki od papierosów. No, porównajcie z tym. No to jest też takie półtorej paczki papierosów, tylko że dużo, dużo, dużo większe. No a realne MPPT kosztuje niestety no dużo, dużo, dużo więcej. 30 kosztuje średnio 600 do 900 zł. No balanser akurat to też jest trochę problem. No fabryczne kosztują Victron z prądem balansowania tylko 1 amper. Tutaj akurat mamy 1,6 ampera balansowania. Victron kosztuje 360 zł. 360 zł, więc no niestety nie mało. No troszeczkę kosztuje. Sam balanser jako balanser, no jest dioda informacyjna, też czerwona, informująca o tym, że zasilanie układu jest podłączone. Mamy tak, 0, plus 12, 24 V. Go podłączamy tylko bezpośrednio pod akumulatory. On jest po prostu aktywnym obciążeniem. Też również gdyby, przyjmijmy, doszło do uszkodzenia regulatora i regulator by po prostu dawał non-stop pełen prąd i tak dalej, no to wiadomo, na akumulatorach bardzo szybko skoczy, nieobciążonych zwłaszcza, skoczy napięcie. Tutaj i to on, balanser w tym przypadku też jest pewnego rodzaju zabezpieczeniem, które będzie nam próbowało po prostu obciążyć akumulatory, żeby ich nie gotowało non-stop. No zresztą możecie zobaczyć, tu na tym miałem 7 V, tu miałem na tym 8 V przy obciążeniu. Teraz to się zmieniło w ciągu 2 miesięcy. Ten akumulator padł, a ten akumulator jeszcze chodzi przy 5 amperach obciążenia żarówką.
Czyli zwykłą żarówką taką akurat, jeszcze typowa żarówka maluchowska. Ten ma prawy ma 12, lewy ma ledwo 9. Więc widać, że rezystancja jego jest bardzo wysoka. No regulator jako sam regulator i multimetr, no wiadomo, prawie bez zmian. Dwufazowe ładowanie, które też zabezpiecza akumulatory przed niszczeniem. Myślę teraz jeszcze nad zrobieniem wersji pod niestety Liony już. Dostawałem też bardzo dużo zapytań, kiedy zacznę robić sterowniki ładowania pod Liony. No tu jest trochę problematyki, dużo większej, ponieważ niestety akumulatory Li-ion mają trochę inną charakterystykę, ale sam jestem właśnie teraz w trakcie, będę wymiany akumulatorów. No niestety no po 9 latach no akumulatory swoje już powiedziały pa i do widzenia, ale 9 lat, słuchajcie. No to już jest. A zresztą one były i tak używane, też jeszcze nie przeze mnie, więc naprawdę nie wiem, jaka ich była eksploatacja, chociaż przy pierwszych pomiarach były zdrowe, no ale akurat, że cena była bardzo niska, to ja akurat wziąłem. Ale one u mnie chodziły wszystkie spięte równolegle na 12 V, więc ja akurat systemu 24V nie robiłem. Co jeszcze? No myślę nad zrobieniem tego właśnie wersji na Liony, ponieważ sam chciałbym przejść na wersję litowo-jonową. Tam zresztą z tyłu nawet za miernikiem są pewne akumulatory litowo-jonowe akurat z laptopa, ale to akurat ja je wykorzystuję w trochę innym celu. I taka bateria około 35 Ah na 12 V. No tutaj to jest koszt rzędu, oczywiście no niestety ogniwa nie są nowe, są używane, ale demontowane z pakietów i pomierzone. To jest coś około 200 zł. No wiadomo, jeszcze trzeba dorobić do nich właśnie też balansery, tylko trochę mniejsze niż te i większą ilość ich, ponieważ trzeba, tam cele trzeba równo, każdą celę trzeba balansować. No ale to akurat myślę, że płyta balansera dla mnie, tak zwany BMS, jest do zrobienia, nie jest to nic trudnego. Zresztą projekt już też powstaje. No w międzyczasie, słuchajcie, jeszcze powstaje projekt z ładowarki do wiatru. Tak, MPPT do elektrowni wiatrowych. No tutaj już jest dosyć dużo do zrobienia, ale myślę, że jest to możliwe. No niestety chcę, żeby zrobić taki wide range, jak to się mówi, czyli szerokopasmowy układ. No Muszę po prostu sobie dorobić kilka rzeczy. Piszę jeszcze drugi program równolegle. Nie jest to nic łatwego. Do tego jeszcze oczywiście chcę zrobić wreszcie ten 1,5 kW dogrzałek na 230 V z prawdziwym MPPT, a nie większość ludzi jak mówi, że PWM wystarcza. Tak naprawdę, no niestety panowie, któregoś dnia się przekonacie po filmie z 4 amperomierzami, nie z dwoma i nie na wejściu, że niestety, ale ktoś tu się po prostu dobrze myli. Gorąca lutownica, zapomniałem, ale to nic, na całe szczęście. No, na to też zawsze trzeba uważać. I tak to po prostu by wyglądało. No, pogoda jest ładna, akumulatory są naładowane, więc tam na watomierzu jakieś tam groszowe powiedzmy są wartości. No ale niestety no muszę jeszcze, po prostu muszę tutaj obciążyć ten system. W sumie gdybym miał teraz właśnie jakieś urządzenie na 24V, którego nie posiadam, no jedynie to laptop mógłby zaskoczyć, ale akurat nie mam przejściówki. Nie jestem w stanie systemu nawet tak porządnie obciążyć, więc on chodzi po prostu w trybie tylko tak zwanego czuwania. No i tak to po prostu, panowie, wygląda, tak powinien wyglądać pełen zestaw, regulator i zwłaszcza balanser właśnie na 24 V. Zresztą no, co tu dużo mówić, no żarówka bardzo dokładnie i multimetr też pokazał, co się dzieje właśnie przy niezbalansowaniu akumulatorów, a pomimo, że będziecie mieli nawet nowe akumulatory, to też może wystąpić po pewnym okresie czasu, 2-3 miesiące. Dostałem informację od jednego człowieka, który miał dwa nowe akumulatory, że po 4 tygodniach już mu zaczęła być różnica na akumulatorach rzędu 0,2 V. Ja powiedziałem, proszę pana, to się będzie któregoś dnia, zacznie się to po prostu pogłębiać. I wcale się nie myliłem. Tak to po prostu wszystko wygląda. Ja wracam do pracy. No niestety muszę takiego jeszcze jednego wariata zrobić teraz. Jeden taki duży regulator plus balanser. No po prostu mam troszeczkę pracy. Dzień jest ładny, słoneczny, panel tam nominalnie daje. Mam jeszcze taki film nawet, słuchajcie, z panelem, gdzie na multimetrze mam nadnominał i to 99 watów. Ja go spróbuję jakoś wrzucić na dniach. Mam zdjęcie, gdzie normalnie na multimetr z 90 panelu mam 99 na multimetrze, plus do tego regulator, to tak naprawdę z panelu szło prawie 108 W.
No nie, przepraszam, nie 108, tylko 105, bo sprawność regulatora mam bardzo wysoką. I no nie da się ukryć, trwało to dokładnie, słuchajcie, 15 minut, tak zwane dzikie słońce, 100, jak ja na to mówię, słońce 120%. No to byłoby na tyle. Miłego migania żarówek, dużo prądu Wam życzę, no i po prostu do zobaczenia do następnego filmu. Mam nadzieję już z nowym regulatorem pod wysokonapięciowe grzałki. No, trwa wojna aktualnie, jest to bardzo trudny temat, nie jest to nic prostego. No i również taniego, no niestety elementy troszeczkę tutaj kosztują i muszę po prostu jeszcze kilka elementów dokupić. Jak sprawdzam ceny, to po prostu no aż odechciewa się kup teraz, ale nie mam wyjścia, będę musiał. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej, miłego dnia.